Jesteśmy z trenerem Krzysztofem Zalewskim po meczu Centralnej Ligi Juniorów Jagiellonia Białystok Śląsk Wrocław. Zwycięstwo cztery do jednego. Na początek poproszę o komentarz do meczu.
Szczególnie druga połowa dzisiaj była e, niezła w naszym wykonaniu. W pierwszej troszeczkę oddaliśmy niepotrzebnie pole e, przeciwnikowi i, e, i, i przez to troszeczkę mieliśmy problemów w grze defensywnej, natomiast na pewno w przerwie tutaj nasze korekty spowodowały, że nasza gra była bardziej agresywna, dużo więcej odbiorów wyżej i to spowodowało, spowodowało to, że wybiliśmy Śląska z rytmu. Zaczęliśmy tworzyć sytuację i ostatecznie udało nam się przechylić tutaj ten wynik na naszą stronę i, i w konsekwencji na koniec dosyć okazałe zwycięstwo cztery do jednego.
Chyba należy pochwalić pana podopiecznych za reakcję na straconą bramkę, bo ta bramka padła dla Śląska tuż przed końcem pierwszej połowy. Często mówi się o tym, że taka bramka do szatni może podłamać zespół, a tutaj było wręcz przeciwnie. Chłopcy wyszli na drugą połowę bardzo zmotywowani, co udokumentowali trzema trafieniami.
Tak, myślę, że tutaj troszeczkę taktycznie musieliśmy to poprzestawiać w środku pola i, i na pewno w drugiej połowie wyglądało to zdecydowanie lepiej. Też trzeba powiedzieć, że Śląsk w drugiej połowie sytuacji jakoś za dużo nam nie stworzył. Także cieszy, cieszą trzy punkty.
O zmiany chciałem zapytać, a konkretnie o jedną zmianę w przerwie. Czym podyktowana była roszada w bramce, bo to raczej taka niecodzienna sytuacja, kiedy w meczu ligowym dochodzi do zmiany. Czy tam u Kuby Jasionka jest jakaś kontuzja, czy to po prostu była zmiana taktyczna?
Tak, zmiana spowodowana urazem w pierwszej połowie u Kuby, natomiast Kuba Lewicki już przed meczem zakładaliśmy, że zagra dzisiaj tylko czterdzieści pięć minut z uwagi na to, że ostatnio w przeciągu dwóch tygodni chyba zagrał trzy pełne mecze w reprezentacji Polski po dziewięćdziesiąt minut, także dzisiaj, dzisiaj tylko czterdzieści pięć minut.
Kończąc o dwóch zmiennikach, którzy pojawili się na placu boju już w drugiej połowie. Wymienił pan atak w pierwszej połowie i przez część drugiej to duo ofensywne najbardziej wysunięte tworzyli Samborski i Lutostański, a później Siemieniuk i Susak. Drugi z wymienionych zdobył bramkę na cztery jeden, ustalił wynik spotkania i chyba ich forma i to, że bardzo agresywnie weszli w to spotkanie i udokumentowali to bramką, też cieszy.
No na pewno te zmiany, które przeprowadziliśmy, były takie korzystne dla całego zespołu i ostatnia bramka to, to właśnie piękna akcja tych, tych dwóch zmienników.